Cześć, witajcie, z tej strony Miciu i chciałem was zaprosić na mojego vloga. Dzisiaj, jak zobaczyliście w przebitkach na samym końcu, przed chwilą tak naprawdę, jechaliśmy sobie na pokaz balonu. Na samym początku widzieliście pokaz y, jakby takiego ognia od balonu, wiecie, co oni tam biorą, wpuszczają i ten balon się napełnia ciepłym powietrzem, ale to było dzień wcześniej. To było spowodowane tym, że jak dzień wcześniej pojechaliśmy sobie na nocny pokaz balonów, okazało się, że już ten pokaz się odbył. Było napisane w rozpisce, że o dwudziestej pierwszej się zaczyna, a byliśmy tam na dwudziestą pierwszą, a on już był skończony. Z tego, co rozmawiałem z człowiekiem od balonów, w sensie jednym gościem, który tam leciał, co latał też sobie balonami, e, balonem, jednym, jednym sterował, nie wszystkimi naraz. E, ten pokaz odbył się wcześniej. E, z tego wywnioskowałem, bo on powiedział, że sam się, bo ja się, bo on był troszeczkę... <coughs> No, i się zapytałem go, kiedy będzie ten pokaz balonów, a on mi odpowiedział, że nie wiem, czemu zrobiliśmy to wcześniej, bo przecież dopiero teraz będzie to dobrze wyglądać. No coś takiego mi odpowiedział. No to wywnioskowałem z tego, że ten pokaz był wcześniej. Szczególnie, że no to miał być nocny pokaz balonów i to by naprawdę lepiej wyglądało, wydaje mi się, wieczorem, jakby ten ogień, wiecie, to... <coughs> Wydaje mi się, że to by lepiej wyglądało naprawdę wieczorem. Yy, bo jak przyjechaliśmy, to dopiero się robiło ciemno. A jak yy, przyjechaliśmy tam, chwilę posiedzieliśmy, ja się zapytałem, to dopiero właśnie się zrobiło ciemno. I wtedy, gdyby wystartowali, wydaje mi się, że to dopiero by zrobiło jakiś efekt. Na następny dzień pojechaliśmy sobie do Złotego Potoku. W Złotym Potoku, tak jak już widzieliście na jednosekundowej przebitce, e, było dużo lepiej. Było jedenaście balonów, widzieliśmy te balony. Najpierw wyszliśmy na górę, za hotel Kmicic. E, zaczęliśmy nagrywać stamtąd e, właśnie balony, ale niestety się okazało tak, że w momencie, kiedy byliśmy na tej górze, te balony przelatywały dosłownie nad naszym samochodem, gdzie zaparkowaliśmy. I po prostu byłem taki, kurde, miałbym takie dobre ujęcie, naprawdę takie dobre ujęcie, bo byśmy mieli od dołu te balony, a ja akurat poszedłem na tą górę. Ale mówię, dobra, może zdążę. Szybko pobiegłem sobie na dół, z powrotem, to trzeba było wszystko naokoło obchodzić, dlatego był duży problem z tym. I... No i niestety tylko takie ujęcia mi się udało zdobyć, Jak, jak teraz widzicie, więc no było fajnie, ale mogło być lepiej, tak? Ale i tak sam widok tych balonów wszystkich le- lecących był świetny. E, jak widzicie, w pewnym momencie te balony w ogóle się ze sobą tak skleiły, nie mogły od siebie odlecieć. Nie wiem, czym to było spowodowane, ale potem spokojnie już wszystkie poleciały. Potem, e, po zakończeniu tego wyścigu, bo to był wyścig, oni wystartowali, my do końca nie śledziliśmy całego wyścigu. Pojechaliśmy sobie do naszego miasta, do domu, że tak powiem. Przebraliśmy się i pojechaliśmy sobie na imprezę. Tutaj to ogólnie nagrywałem tylko imprezę, ja nie tańczyłem tam, ale to była ogólnie impreza kubańska. No i w sumie y, tak zakończyliśmy dzień. Y, po tą imprezą ja sobie też coś zjadłem, zjadłem sobie zapiekankę na mieście. Byłem wcześniej jeszcze chwilę przed imprezą ze znajomymi, byliśmy sobie. No i tak mniej więcej wyglądał tamten dzień. Widzę, że już tutaj mi słońce zachodzi, oświetlenie mi znika, więc dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jeżeli wam się spodobał, co byście chcieli zmienić. I do zobaczenia w następnym vlogu i bye bye! Woo!